Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, chcielibyśmy Państwa poinformować o skandalicznej sytuacji, jaka miała miejsce dzisiaj na posiedzeniu Komisji Zdrowia. Otóż, Szanowni Państwo, dzisiaj miał być omawiany temat związany z opieką długoterminową, pielęgniarską opieką długoterminową w warunkach domowych. Problem niezwykle ważny, ponieważ zarówno do posłów, jak i do Ministerstwa Zdrowia wpływają uwagi pacjentów, którzy postawieni są w dramatycznej sytuacji. Otóż po wypisie ze szpitala pacjenci, którzy nie są zdolni do samodzielnego życia, są pozbawiani opieki pielęgniarskiej ze względu na brak finansowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Temat niezwykle ważny. Na posiedzenie Komisji Zdrowia przybyły przedstawicielki zawodu pielęgniarskiego, które realizują te świadczenia w różnych formach i zarówno w formie indywidualnych praktyk, jak i niepublicznych zakładów opieki zdrowotnej. Byli przedstawiciele, przedstawiciele pacjentów, przedstawili problem i, i spotkali się tak naprawdę ze ścianą, z murem, dlatego że nikt z kierownictwa, z Ministerstwa Zdrowia nie przybył na, na Komisję Zdrowia o godzinie, która została wyznaczona przez panią przewodniczącą Martę Golbik. Jest to wyraz ogromnego lekceważenia nie tylko środowiska pacjentów, ale też i przede, ale też przede wszystkim lekceważenia pacjentów, ale również pracowników medycznych. No my jako posłowie opozycji przyzwyczailiśmy się do tego, że już przedstawiciele rządu Donalda Tuska w sposób jawny wielokrotnie lekceważą nas i nie odpowiadają na zadawane pytania. Ale ze względu na to, że sprawa jest niezwykle ważna, że pacjenci mogą pozostać bez opieki, że zostały niezapłacone nadwykonania, a wręcz odwrotnie, zmniejsza się kontrakty pielęgniarkom, które sprawują tę opiekę, ta sytuacja może naprawdę dramatycznie skończyć się dla tych pacjentów. Ci pacjenci, u nich może dojść do pogorszenia stanu zdrowia i będą wymagali opieki szpitalnej, czyli będą generowali jeszcze większe koszty. Dla nas to jest sytuacja niezrozumiała, a przede wszystkim bulwersuje nas fakt, że Ministerstwo Zdrowia, ministerstwo, którym kieruje pani minister Leszczyna, nie jest zainteresowane wysłuchaniem informacji właśnie z tych środowisk, informacji od pacjentów, którzy są w stanie właściwie pozbawieni jakiejkolwiek opieki. To świadczy o tym, że obecny rząd nie liczy się z pacjentami, podejmuje działania, które, które są działaniami szkodliwymi na, dla pacjentów, między innymi poprzez ograniczenie nakładów na ochronę zdrowia. To jest jedna kwestia, która dzisiaj w trakcie tego posiedzenia wybrzmiała, ale tych przykładów no, obniżania standardów w ochronie zdrowia jest wiele, o których tutaj Państwo za moment powiedzą.
Długotrwała opieka pielęgniarska w warunkach domowych jest roztaczana nad pacjentem w różnym wieku. Nad pacjentem, który po ciężkich chorobach może w warunkach domowych przebywać, chce tego jego rodzina, a także sam pacjent. Natomiast jego stan zdrowia wymaga stałego wsparcia ze strony profesjonalnego personelu pielęgniarskiego. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że minister zdrowia i nadzorowany przez niego Narodowy Fundusz Zdrowia nie chce dokonać zapłaty nadwykonań na stosunkowo niewielką skalę w skali całego kraju, bo to zaledwie czterdzieści cztery miliony sześćset tysięcy złotych, ale w stosunku do tych podmiotów, które świadczą tego rodzaju usługi, niestety to będzie oznaczało potrzebę redukcji zatrudnienia, zmiany formy działalności, a w dalszej konsekwencji ograniczenia dostępności do tego rodzaju usług przez pacjentów najbardziej takich usług potrzebujących. Tylko w województwie podkarpackim poziom niezapłaconych nadwykonań to jest osiem i pół miliona złotych. Ale nie o pieniądze w tym wypadku chodzi. Chodzi o pacjentów. Pacjentów, którzy pozostawieni w domach najprawdopodobniej będą skazani na to, aby stan zdrowia uległ ich pogorszeniu. W efekcie konieczna będzie ich dalsza hospitalizacja. I pytanie o to, czy deinstytucjonalizacja w takich warunkach przy nieodpowiedzialnej polityce ministra zdrowia jest w ogóle w Polsce możliwa, pozostaje pytaniem zasadnym. Drodzy Państwo, dzisiaj obserwujemy, że po raz kolejny minister zdrowia Izabela Leszczyna szuka oszczędności kosztem najsłabszych pacjentów, którzy w warunkach domowych nie mogą sami wykrzyczeć tego, iż dzieje się krzywda. I warto także podkreślić, że to kolejny przykład, dlatego że wcześniej podjęto działania w kierunku zmiany warunków płatności w przypadku rehabilitacji domowej. A zatem my jesteśmy zobowiązani do tego, ażeby zwrócić uwagę na ten palący problem pacjentów, którzy w naszych domach pod opieką rodziny pozostają zdani tak naprawdę na siebie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, my mamy na koniec apel do pani minister Leszczyny i do pana ministra Domańskiego, żeby na jeszcze tym posiedzeniu Sejmu wspólnie przedstawili informację na temat kondycji finansów N F Z-u i całej systemu ochrony zdrowia. Dlaczego? W piątek wraca, prawdopodobnie jest to w wstępnym programie, głosowanie nad składką zdrowotną, moi drodzy Państwo. I zapewniano nas na poprzednim parlamencie, że minister, wiceminister finansów, że ta różnica czterech miliardów, tam sześciuset milionów, które zdejmiemy z N F Z-u, z tych składek zdrowotnych, zostanie wyrównane z budżetu państwa. Otóż jak możemy wierzyć tym słowom, jak już wcześniej pani minister Leszczyna po południu powiedziała, że nie zagłosuje za tą ustawą. W wyniku konfliktu wewnętrznego w rządzie wtedy to głosowanie zdjęto z porządku posiedzenia. Dzisiaj wraca, a tu słyszymy, że nie można wypłacić czterdziestu czterech milionów na nadwykonań w długoterminowej opiece pielęgniarskiej, tej domowej opiece. Słyszymy, że niedawno pan minister Kos kilka dni temu podpisał nową listę refundowanych leków, bo ona co kwartał jest korygowana, z której usunięto blisko dziewięćdziesiąt różnych specyfików i leków, w tym wiele zastępników, które dawały niższą cenę dla pacjentów. Zaledwie dwadzieścia weszło nowych, czyli dziewięćdziesiąt zostało usuniętych. I moi drodzy Państwo, dochodzą nas bardzo niepokojące sygnały, że osoby, które chorują na choroby rzadkie bądź ultrarzadkie, albo także na choroby przewlekłe, które mają podawane tak zwane programy lekowe, nowi pacjenci są niedopuszczani do tych programów lekowych, mimo tego, że spełniają normy, oddziały nie posiadają środków, żeby nowe osoby przyjmować i rozpoczynać takie leczenie. W związku z tym jest odmawiana zgoda, komisje odmawiają przyjęcia tych pacjentów, ich stan zdrowia będzie się pogarszał automatycznie. A też słyszeliśmy o sytuacjach, gdzie zakończa się leczenie programami lekowymi po wielu latach leczenia danego pacjenta. Zakończenie programu lekowego w chorobie przewlekłej powoduje remisję tej choroby, a bardzo często już po odrzuceniu raz danego leczenia, to leczenie nie będzie już podjęte przez organizm takimi skutkami, jak było to wcześniej. Trzeba wtedy szukać nowych programów lekowych bardzo często. Moi drodzy Państwo, jak można w związku z tym wierzyć, a że mamy pieniądze, że wszystko jest pod kontrolą, jak w tych przykładach, które teraz tu wymieniliśmy przed chwilą, to są kwoty nieduże. Umówmy się, czterdzieści cztery miliony złotych w skali kraju. I minister mówi, że na to nie ma środków finansowych. A mówi, że możemy spokojnie głosowaniem nad składką zdrowotną zdjąć cztery miliardy sześćset milionów. No to gdzie jest prawda? Panie ministrze, wzywamy ministra finansów publicznych i pani minister zdrowia do natychmiastowego przedłożenia parlamentowi rzetelnej, uczciwej informacji na temat bezpieczeństwa finansowego systemu ochrony zdrowia. Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, na koniec tylko jedno zdanie, że problemem służby zdrowia jest oczywiście brak pieniędzy, ale ogromnym problemem jest lekceważenie przez obecny rząd Donalda Tuska i panią minister Leszczynę problemów polskich pacjentów. Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.